No i chuj.
Uuu!
No.
Sigma Rogal.
Dobra.
Tu, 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 kurwa, tu, Michaś, Michaś, no.
Nie wygramy tego.
6-4, 6-4.
Synek, zagrywaj do mnie, no. Ja mam 8-0.
Rating. <laughs> Rating leci do góry. To się liczy, tak?
No co mi tu robi?
Synek, zagrywaj.
Jest skrzydło. Kurwa.
Kurwa!
No co ty odjebałeś, no?
Nie, tu podaj do dołu, ja to sam robię.
Biegnij.
Kurwa.
Co ty kurwa?
Czemu nie przyjąłeś?
Ty jesteś kurwa tępy.
No chciałeś do boku.
Michaś.
Jakie podanie?
Kurwa,
Co jest?
To bramka!
Pięknie.
No i chuj, mam
13 strzałów chyba, co to kurwa? <laughs> Ja pierdolę.
Tak to jest, jak masz
w siłę, debilu, kurwa.
Robson zostawił nam duszę wojownika na boisku.
To mi się podoba.
Kurwa Jezus, jaka petarda!
No.
O!